Witam wszystkich bardzo serdecznie w czterdziestym trzecim odcinku Eli nie jedz tego. Miałaś zawołać swoje dzieci <laughs> na posiłek. W czterdziestym trzecim odcinku The Sims cztery Challenge sto dzieci, jak widzicie, znajdujemy się jeszcze w granitowych kaskadach, ale znajdujemy się tutaj dlatego, że mamy niedzielę. No i Eli zrobiła właśnie śniadanie dla swoich dzieci. Tutaj dzieciaki ładnie czekały i teraz sobie wszyscy ładnie zjedzą śniadanko. Zobaczcie w ogóle, jak, jaki brzuchol wielki. Ja jeszcze się tak zorientowałam, wchodziłam o szesnastej, zachodziła w ciążę, więc o tej godzinie y, też powinna urodzić, więc spokojnie jeszcze możemy tutaj sobie być trochę. Y, Agnieszka jest smutna, ale to też dlatego, że ona ma taką cechę ponura.
Yabahorm.
Także tak jest, śniadanko jest zrobione. A gdzie jest Filipek? Tutaj usiadł.
Ooh.
Fajnie było, jakbyś tutaj usiadł. Poprosiłabym o to. Dasz radę? Postawimy to tu.
Way
Chodź Filip, usiądź tam.
Wograchok?
Co to za telefon dzwoni? Co się dzieje? Michalina chce pogadać. Nie, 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 nie. Generalnie Darię dzisiaj wyprowadzimy, bo będzie trochę mało miejsca w tej rodzince, jak będzie dziecko się rodziło, także tak też zrobimy. Hmm, chciałabym, żebyś Filip usiadł tutaj koło wszystkich. Halo, halo. Siadaj tam, wszyscy mieli ładnie razem jeść. A ty to jesteś świrek jeden, świrek, grzybek, muchomorek, no wreszcie, wreszcie. Także niestety nie będziemy tutaj dzisiaj więcej, nie będziemy tutaj dłużej, no bo chciałabym, żeby Eli już była na spokojnie w swoim domu, żeby dobrze doczekała do porodu, a poza tym dzieciaki muszą też się do lekcji przygotować do szkoły, bo fajnie by było, jakby były jakieś awanse i tak dalej, jakieś piątkowe, yy, szóstkowe właśnie, żeby były szóstkę, żeby były szóstkowe uczennice nasze dziewczynki, oczywiście Filipek też, i wtedy, żeby się troszeczkę miejsca zwolniło, to by było fajne. E, co się dzieje u naszej Agniesi? E, wiesz co, zanim reszta zje, albo dobra, posiedź sobie i pogadaj z nimi, rozmawiaj z mamą. Nie, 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 nie graj. E, pochwal szczerze, gadaj sobie, porozmawiajcie sobie wszyscy. E, no wiem, że chcielibyście tutaj pograć, bo tu są jakieś tam gierki, no ale tak nie za bardzo. Myślę, że będziemy się wybierać w miarę możliwości, jak będzie tutaj trochę wolnego, chociaż na jeden dzień, prawda? Byłoby fajnie. E, no ale dobra, wy sobie ładnie jedzcie. Dlaczego oni jakoś tak powoli jedzą? Chciałabym, żebyście byli najedzeni i tak wrócili do domu. Eli pierwsza zaczęła jeść, nie może zjeść, kurczę, nie rozumiem. Do łazienki? Okej, okej, rozumiem. Czyli tak, wszyscy zjedli. Eli, nie sprzątaj, nie, nie, nie. Schowajmy może to jedzenie, które tutaj jeszcze jest do wyposażenia, bo może to się przydać w sumie. Schowamy wszystko, co jest, bo ja nie wiem, jak tam w domu z tym żarełkiem jest. Powiem szczerze, że nie wiem. I teraz na telefon chyba, prawda? Mm. Gdzie to będzie? Podróżuj do domu, okej. Tylko ciekawe, do domu. Tak, zakończenie urlopu. Dobrze, wszystkich do domu. Tak, to chcę, to chcę. Dobra, to widzimy się w domku.
Okej, okej, zanim cokolwiek tu się stanie, ja bym chciała, żeby Eli poleciała do Kingi malutkiej i żeby zrobiła urodzinki, bo jak widzicie, te powiadomienie już wyskoczyło jakiś czas temu. Kinia wróciła od niani, także dobrze, więcej opcji postarz. A reszta zaraz się zajmie tutaj lekcjami, róbcie co chcecie, zaraz, zaraz was ogarnę. Tylko tak jak mówię, na początku urodziny Kingi, a potem ją przebiorę, jeszcze wam pokażę. No i przy okazji pokażę wam Filipa, jak jest przebrany, bo tego też nie pokazywałam, a jest strasznie chudziutki, więc troszeczkę ciężko mi było dobrać dla niego ubrania. Patrzcie, rudziutka będzie. Jej! Fajnie w koczku wyskoczyła, ale zrobię chyba warkoczyki, bo warkoczyki jednak dla mnie są superowe. Tu, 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 mały geniusz. A kolejna cecha to będzie tarara, mól książkowy. Okej, okej. Sprzedam zaraz kołyskę, a tymczasem pójdziemy sobie, gdzie ty, Eli, lecisz? Chciałabym, żebyś... Dobra, to może się Daria po prostu przebierze. E, zmień wygląd i lecimy, słuchajcie, teraz do kibelka. Do kibelka. <laughs> Jakiego kibelka? Do przebiera. Okej, także mamy już naszą Kinię. Ma też takie, słuchajcie, piękne warkoczyki, jak nasza Kasiula. No, ale nie są podobne. Zobaczcie, tak wygląda Kingusia. Bardzo ładna dziewczynka. No i oczywiście te warkocze z ucieczki w plener. No, musiałam je dać. Także pokazuję. To jest strój codzienny. Dalej mamy strój oficjalny, sportowy, do snu, na imprezę i do pływania. A pokażę Wam jeszcze naszego Filipka. Zobaczcie, jakie chude patyczątka, jakie nóżki chude. Także zobaczcie, to jest jego strój codzienny, oficjalny, sportowy, e, do snu, na imprezkę i do pływania. No patyczek jak nic. Ok, przechodzimy do rozgrywki. Ok, tak więc dzieciaczki są przebrane. Jeszcze w międzyczasie wyprowadziłam Darię. Wszyscy teraz ładnie odrabiają lekcje, a mamunia zajmuje się swoim ogródkiem. Myślę, że to nie będzie jakaś dla niej ciężka praca, bo myślę, że to dla niej jest sama przyjemność, ponieważ ona bardzo lubi się tym zajmować. No i czekamy, słuchajcie, na poród. Już niedługo powinien być. Według moich obliczeń za około trzy godziny powinien się zacząć, ale sami widzicie, zobaczcie, robię na przyspieszeniu, zobaczcie, jak szybko spada pęcherz. Zobaczcie, on zaraz będzie, no już mówiłam, że zaraz będzie żółty, zaraz będzie czerwony, także niech ona się tam zajmuje. Dzieciaczki pięknie odrabiają. Maleńka Kinga też pierwszy raz lekcję odrabia. Fajnie by było kominek rozpalić, no ale dobra, może na razie nie. E, te krzesła mi się bardzo podobają, bardzo, bardzo, bardzo są takie fajne. A Eli tutaj widać <laughs> przez okno robi, ale brzuchu jest naprawdę niesamowity, no i tyłeczek też. <laughs> No, także tak to wygląda. Mamy jednego chłopaczka. No leć, leć, a ja ci zaznaczę. Ja ci ładnie zaznaczę, ja to lubię, skorzystaj. <laughs> No i co? I nie można nic zbierać. A w ogóle mieliśmy zobaczyć, ile kosztują w tym momencie winogronka. Ile winogrona kosztują? dwieście trzydzieści tysięcy, bardzo fajnie. Nikt jeszcze nie odrobił lekcji. Ja bym chciała, żebyście nie rozmawiali pomiędzy tym, bo tutaj uzyskaj dodatkowe zaliczenie, bo u większości tylko Kinia tutaj miała coś tam do robienia. No i zaraz właśnie jak Kasia skończy, będzie sobie chyba grała na pianinku, bo ona się tym zajmowała. Dokładnie. I to mało nawet jej zostało, więc zaraz będziesz sobie ćwiczyła. Ćwicz, proszę bardzo.
E, Eli, co u ciebie? Co ty jeszcze chcesz robić? Mów do rośliny. A jeśli masz taką ochotę, to proszę, ja ciebie, nie ma problemu. E, Filipek też skończył, dobra. Filip, Filip, co się u ciebie dzieje? Co ty w ogóle robiłeś? Jeszcze jeden poziom umiejętności, a ty co robiłeś? Czym ty się zajmowałeś? Granie w gry wideo. Okej, to możesz sobie tutaj pograć. E, Big Bok. Czy to było to? Nie, dobra. Weź sobie lepiej na komputerze. Może być i tak. E, graj w grę. E, niesamowity sport, to jest fajne. FIFA, FIFA. <laughs> I co będzie u naszej Agniesi? Agniesia też coś potrzebuje. Jeszcze jakaś umiejętność kreatywna, czyli ty się po prostu bawiłaś, ale może tym razem coś porysujesz, ale czy jest stolik do rysowania u chłopaków jest? Ale dobra, pobaw się lalkami. O, baw się lalkami i baw się ze swoją młodszą siostrą Kinią. Pokaż jej, jak się tam bawi laleczkami. Idźcie się dziewczyny ładnie pobawicie. Akurat i jednej, i drugiej wzrośnie troszeczkę tych umiejętności, a mój chłopuś gra. Chciałabym kupić skrzypce dla dzieci, także myślę, znaczy kupiłam już do nowego domu, więc jak będziemy w nowym domu, to będziemy już to robić. Tylko wiecie, jak to jest. Po prostu z tymi przeprowadzkami jest bardzo dużo roboty. Dlaczego drzwi są otwarte? Lol. Nie wiem, o co chodzi. W każdym razie, wiecie, jak to jest. Jak się cały dom od podstaw robi, wszystko urządza, to bardzo długo zajmuje, ale mam nadzieję, że jakoś uda mi się to w niedługim czasie zrobić. Eli, chciałabym, żebyś może pomalowała jakiś obraz. Może troszeczkę kaski nam to przyniesie. E, obraz abstrakcyjny za sto. Proszę bardzo ładnie. Co tutaj taka interakcja? Ojojoj. Co to się dzieje? Brak rodziny. O, weszła do domu już od razu. Stargane nerwy. E, zszargane, przepraszam. No widzicie, bo ona źle gra i to jej się nie podoba. Matka powinna się nauczyć. A czy masz taką interakcję? Pomóż? E, oglądaj, nie. Przyjazne. Czy ty możesz jakoś jej pomóc w tym? Chyba nie możesz. Ale ona i tak zaraz to skończy. Nie bój się, nie bój. Dziewczynki bawią się ładnie. Pięknie. Czy nasza Kinia już zdobyła ten poziomik? Nie, ona dopiero trzeci, a czwarty potrzebujesz, tak? Oj, oj, oj. I motorycznych miałaś też trzeci. No dobrze, no nie ma problemu. Dobrze. Kasia już osiągnęła ten poziom, który potrzebuje. Dokładnie, więc możesz już to skończyć, bo mama się denerwuje tylko. Co ty byś chciała robić, kochana? Możesz się w... albo iść na górę do siebie, do łazienki. O, tam ciebie wyślemy. Do tej łazieneczki tutaj. Weź kąpiel z bąbelkami. Albo na początku może skorzystaj. O, tak. Zrobimy tak. Skorzystaj. Weź kąpiel z bąbelkami. No i to ci troszeczkę zajmie. A Filip? Filipowi jeszcze to brakuje, kurczę. O, to maleńka. Oj, bawcie się razem. Baw się lalkami z siostrą. Nie, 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 siostrunia. Nic nie robisz innego. Ja wiem, ty chcesz troszeczkę się umyć, ale to zaraz to zrobisz. Spokojnie, spokojnie. Mamusia maluje. No i słuchajcie, już niedługo powinien być ten poród, prawda? Zobaczcie, poród za nie wiadomo ile. Czekamy, czekamy, troszkę przyspieszę, bo ona o szesnastej tak u tego kolesia była, więc może trochę później. Może trochę później zachodziła w tą ciążę, ale słuchajcie, już jest pół do... O, kto to przyszedł? Karolina Hundred, fajnie. Maleńka, ty miałaś się bawić z siostrą, nie kąp się jeszcze na razie, to wieczorkiem, jeszcze nie śmierdzisz, bawcie się razem. Baw się lalkami z y, siostrą? Nie, no to mała może będzie się bawiła, o, może tak. Baw się lalkami z...
Aha, nie, no to oddzielnie się bawcie, po prostu bawcie się tutaj koło siebie, pilnujcie się nawzajem, a wyślemy Kasię. Kasiu, musisz wyjść niestety z kąpieli, po, pogadasz sobie z siostrą, proszę bardzo. Zaproś do środka i tutaj y, musisz sobie pogadać z nią przyjazne, popraw humor i tak dalej, także spoko loko. Jak u ciebie idzie? Bardzo dobrze. Dziewczynki, macie się ładnie bawić. U Kasi jest już jakiś poziomik? Jeszcze nie ma, widzicie, musi być drugi, więc troszeczkę, troszeczkę tutaj brakuje. A u Agniesi <clears throat> jeszcze jeden, jeszcze jeden, no to małe, bawcie się. Co się stało? Nie swoja, brudno. Pewnie coś tam się popsuło, znając życie, no. Bo ten kibel się psuje masakrycznie cały czas. Nie, rozlane tylko, no co ja mam zrobić? To nie jest moja wina, że tak się zachowujesz. Dziewczyny, pogadajcie sobie, pokażcie tutaj naszą Karolinę. Karolina i Kasia razem we dwie nie są podobne, prawda? Moim zdaniem w ogóle. Co wy na zewnątrz chcecie gadać? No to róbcie co chcecie. Mamuńka, jak tam twoje malowanie? Dobrze ci idzie? Mam nadzieję, że tak. Dziewczyny się bawią. Troszkę to przyspieszymy. Tum, tururum. Zdobyta charyzma, ja się cieszę. Pewna siebie, świetnie, tylko dlaczego tego porodu nie ma? Ja się pytam, bo tak czekam i czekam na to. Nie wiem, o co chodzi. Proszę bardzo, dalej. Abstrakcyjny za stówkę. Ajajaj, i jak tam twoje? Kibel jeszcze nie spada tak za bardzo. Dziewczyny bawią się pięknie. Ej, trochę powiem wam, że mnie to yy, martwi, że tego porodu nie ma w dalszym ciągu. siedemnasta coś. Drugi poziom kreatywności u kogo? U Kini? Kingusia. Pokaż się. Dobrze. A dlaczego ty nie ćwiczysz, maleńka? Nie idź jeszcze się kąpać, proszę ciebie. To nie jest jej przemęczanie, bo wiecie, no bez, bez kąpieli przeżyje. Ale chciałabym, dobra, to niech ona tu się wykąpi, baw się w kąpieli, a później możesz porysować kształty, o. Może tym lepiej się zajmiesz. O, i zaczął się poród. No i wyśmienicie, proszę bardzo, moja droga. E, nie wyrzuć. Ojej, urodź dziecko w szpitalu, kurde, dołącz. Właśnie, bo jedzenie zapomniałam schować od razu do lodówki. Kto to był ojciec? Piotr Gądkowski? Dobrze mówię? Tak zapisałam sobie? Tak, ciekawe, czy będzie blondyneczka, dzidziuśka. Zobaczymy, zobaczymy. Ale jaja, muszę wam pokazać. Patrzcie, kogo mamy jako lekarza. Oliwiera. Oliwier będzie dzisiaj... Czy on będzie dzisiaj przyjmował, przyjmował nasz poród? Eli gdzieś do kibelka uciekła. Proszę, moja droga, a tu kto siedzi? Dominik Mazur. Ech, zgłoś się w recepcji. Leć tam szybciutko, ale by było fajnie, jakby on przyjmował poród. Synek nasz. No, zobaczymy, zobaczymy. O, już przyszła pani pomoc. Pani pomoc pielęgniarka. Idzie. No bez kitu Oliwier odbiera po poród swojej mamy.
Ajajaj. Aż mi łezka się wokół zakręciła. Zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Oliwciu, jak sobie radzisz? No ja nie wierzę. No po prostu dla mnie jest to mega. Oliwier. Oliwier lekarzem. Dzielnie, nie zrób mamusi krzywdy. Pamiętaj, że to ona ciebie tu urodziła w tym samym szpitalu. Za szybami, za oknami, za siedmioma górami. Ajajaj. Aż się wzruszyłam tym faktem. Mówcie, co chcecie, ale naprawdę. Kogo mamy? Dziewczynkę? Fajnie, że dziewczynkę, ale znowu w sumie tam więcej dla dziewczynek zrobiłam pokoi w naszym nowym domu, więc spoko. Prosiliście, słuchajcie, o Weronikę, bo Wiktoria była, ale Weroniki jeszcze nie było, więc ja sobie tu zakreślam, że Weronika jest i to wpisuję od razu Weronika. Weronika, Weronika, proszę bardzo. Czy mamy jeszcze? Nie będzie. Niestety, jakoś ostatnio nie może nam się udać mieć... Oj, płacze maleńka, przytul. Będzie blondyneczka, patrzcie, jasna jest. Będzie blondyneczka jak ciul. Na bank będzie. Ojoj. Pożegnaj. Oj, widzicie? Już idzie. Już idziesz do domu. Tylko przyszedłeś poród mamy odebrać. No to w sumie fajnie, no. Dobra, Eli, ty też zmykaj. Zmykaj do domku. No, leć, leć. Witamy, witamy. Eli od razu dotarła tutaj do tatusiów. Tutaj na pewno ktoś będzie, bo jeszcze ich troszeczkę tu jest, aczkolwiek się kończą, więc już niedługo będziemy e, się wybierali do innej rezydencji. Proszę bardzo, proszę bardzo. Jest niedziela, godzina dwudziesta czterdzieści pięć. Niestety dzieciaków nie mogę przypilnować do lekcji. Ja chciałabym, żeby tam się skupili, żeby te umiejętności uzyskały, także zobaczymy, zobaczymy, czy się uda. E, pro-, poproszę tylko, żeby Eli szybko się tutaj ogarnęła ładnie i szukamy tutaj jakiegoś facia. Dobra. Tu się nikt nie kręci. Tu się kręci kto? Mike Gramosims, to go znamy. Tutaj nie ma nikogo na zewnątrz. Również nikt. Kto tu pływa? Justin Bieber. Dobra, <laughs> Justin Bieber tu pływa. No śmiesznie. Tutaj, słuchajcie, jest Piotrek. Hmm. A jeszcze ktoś powinien być w tym domu. Tylko nikogo nie ma. Niedobrze. Może ten gazela tu przyjdzie. Czekaj, bo czy ty kogoś znasz jeszcze tutaj? A czy może na przykład tego typka y, nowego, jak on tam się nazywa? Tego, co poznaliśmy na weekendzie, tego ogrodnika, leśnika, jak on tam się zwał, jak zwał. Czy on tu na przykład może gdzieś być? Nie, nie mamy w ogóle z nim żadnych relacji. Ajajaj, ajajaj. Niedobrze. No poczekajmy, może przyjdzie tutaj, bo tam był taki gazela. Czekajcie, tam ktoś idzie, to jakaś babeczka. Julia Mucha. Dobra, czekamy chwilę, czekamy. Patrzcie, znalazłam takiego Szymona Kawkę. Podbijemy do niego. Urocze zapoznanie. Przyjdź, trochę daleko. Zobaczcie, no tak trochę dużo. Gdzie jest? Gdzie ty jesteś? Eli jest tutaj aż. O ludzie, czekajcie, bo tu ktoś jeszcze idzie. Ale to idzie chyba jakaś babeczka. No bez kitu. Dobra, no biegnij, no. Idziesz do niego? Mam nadzieję, że biegniesz. Dokładnie. Justin Bieber se pływa. Nie jest świadomy tego wszystkiego. Gdzie ten koleś? Aż tam! O ludzie, <laughs> patrzcie, ona jest dopiero tutaj. Biegnij!
Czeka dalej? Czeka. Jakimś takim magiczną mocą chyba go tutaj przyciągnęłaś. Tylko gdzie my się postaramy o dziecko? Wbijemy do tego domu. Bez kitu. Wbijemy <laughs> razem z nim do tego domu. Może się uda. Nie mam pojęcia. Bo on może nie przyjść do nas. Ja nie wiem. Jest urocze zapoznanie? On jest pobudzony. Świetnie. Jestem yy, słodka gadka. Jestem zachwycona, że, się, że tutaj się zgodzisz o tej godzinie. Spoko loko. Myślałam, że to szybko wszystko pójdzie, ale niestety. I oczaruj. Biegniemy z tym. Z tym tematem, jedziesz z tym koksem, szybko, szybciutko, romantyczne, proszę bardzo. E, poślij pocałunek, e, zaproś na noc. O, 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 niech przyjdzie do nas na noc, ciekawe, tylko nie wiem, czy ja go chcę. Najwyżej go wygonimy jakoś, powiemy, wyproś, nara. Zgodzi się? To świetnie. I wracają do nas? Ciekawe, czy do nas pójdą.
Yanadi.
Halo, halo. Dobra, to weźmiemy sobie tak. Podróżuj z i weźmy z tym kolesiem, chodź, chodź. Jak on tam się nazywał? Kawka? Kurde, nie mogę go znaleźć. Ajajaj. Dobra, dobra, jeszcze gadajcie, jeszcze tu gadajcie sobie razem. Mm. Czekaj, czekaj, czy ty tutaj masz jakiś pocałunek? Pierwszy pocałunek, bardzo dobrze. Całujcie się, nie gadajcie, tylko całujcie się. Ja was proszę o to, bo patrzcie, jak jest późno. Ja liczyłam na to, że zajdziesz w ciążę, kurde, w niedzielę, a tu jeszcze może być tak, że w poniedziałek. Niestety. E, pierwszy pocałunek, jeszcze raz. Proszę bardzo, co tu jeszcze możemy zrobić? Nie chcesz chłopaka żadnego. E, obiecaj zadedykować utwór? Nie. Słodka gadka, to będzie też dobre. Czekajcie, czy możemy tam pójść do tej chaty? Zatrzymajmy to i postarać się tam o dziecko, byłoby spoko. Bo ci faceci tak niezbyt są chętni na to wszystko, widzę dzisiaj. Ululululu, gdzieś tutaj było. Postaraj się o dziecko z... Nie, jeszcze nie możemy. Dobrze, to nic. A ten idzie spać? Majkuś? Nie szczają się, włamiemy się do domu, kurde, będziemy tak jak złodzieje. Pocałuj. Kurde, no. Romantyczne. Czy ja mogę z nim podróżować? Czy ja mam w ogóle go tu w kontaktach, bo ja tego nie widzę. Szymon Kawka, zakochani, nieznany, dobra. Podróżuj z i teraz patrzymy. Szymon Kawka, Szymon Kawka, Szymon Kawka. No nie mamy go tutaj. Nie bardzo to rozumiem. Gdzie wyjdziecie? Wyrzuć. A gdzie on poszedł? Nie, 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 nie. Mój drogi. Zaproś na randkę, dobra. To jest jedyna opcja, jaką możemy tutaj mu zaproponować, żeby z nami poleciał, bo nie mamy opcji podróżowania razem z nim, więc spoko. Dobra.
Ej, może do spa byśmy poszli się postarać o dziecko? W sumie? Czy to jest dobre? Nie, w sumie mniej ryzykowne będzie, żebyśmy poszli do domu. Dobra, idźmy, idźmy, bo tam może się coś nie udać i tak dalej, wiecie o co chodzi. Dobra, wrócili do domu i od razu mają opcję postarać się o dziecko. Zobaczymy, czy uda się jeszcze to zrobić w poniedziałek. Tu jakiś faciu przychodzi, tu maleńka się kręci. Ja mam nadzieję, że nikogo nie ma w sypialni, Eli. Błagam. Dobra, jest. Proszę bardzo, tutaj zaznaczyłam wszystko, żeby, żeby coś robili, bo już jest tak późno w nocy, ale mam nadzieję, że tu się ogarną wszyscy. Bawcie się, dziewczyny, bawcie, błagam was. A ty co tu robisz? Karolina, mam nadzieję, że nie wleziesz do sypialni, bo oni mają taki zwyczaj wychodzenia tędy. Kurde, oby tam nie wlazła. Uh, całe szczęście nie. Bawisz się z zabaweczką? Ojoj, ojoj. Poszła spać, ten gra dalej, żeby była kolejna, kolejna umiejętność. O, już poszło, już jest wszystko. Dobrze, to ty idź spać po prostu. Leć do spania. Ta śpi, ten będzie spał, te się bawią. Ty musisz, moja kochana Agniesiu, zdobyć ten poziom. Baw się, baw się, baw się lalkami. A tu za drzwiami dzieją się tajemnicze rzeczy. A ta kurde jak jakiś... Jak jakaś pilnowaczka, <laughs> chciałam powiedzieć. La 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 Eli, szybciutko. Test ciążowy. Zobaczymy, czy się uda. Jak nie, to jak się udało, to typa wywalamy. <gasps> On jest łysy, Boże, jak on wygląda. Spójrzcie na to, szopowiecie. Ja pierdzielę. Jaki on jest dziwny. Usta ma wielkie. Dlaczego, koleś? Nie, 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 nie baw się z moimi dziećmi, bo ty jesteś dziwny. Koniec. Dokładnie. Ha, randka, niepowodzenie. Wcale nie miało tutaj być dobrych rzeczy. Okej. Eli, y, musisz go wyprosić? Wyprosisz go? Porozmawiaj. Czemu ty z nim rozmawiasz? Ja nie wiedziałam w ogóle, jak on wygląda. Nie byłam tego świadoma, ale dobra. Więcej opcji. E, przyjazne i masz tu jakieś wyproś? Pożegnaj. Dokładnie. Elonara ją. I teraz proszę bardzo, Eli, dokończ swój obraz. Znów wytwarzanie. Czy to ty zaczęłaś? Chyba tak, chyba tak. Dobrze. Tutaj śpią, tu śpią. Yy, czekamy jeszcze, aż Agniesia skończy. Ty maleńka też się możesz pobawić, baw się lalkami. Dobra, jak Agniesi poleci do końca ta umiejętność, to idzie spać. Eli trochę przez nockę, bo widzę, że jest w dobrym nastroju. Pomaluję obrazów, bo potrzebna, potrzeba nam hajsu, bo chciałabym w następnym odcinku już się przeprowadzić. Także widzimy się rano. Tak będzie. Także słuchajcie, Eli niech maluje te obrazy, dobry ma nastrój, więc widzimy się rano, wyślemy dzieciaki do szkoły, zobaczymy, może ktoś będzie miał awans, a na to liczę. Okej, mamy już prawie siódmą, Eli zrobiła śniadanko, proszę bardzo, teraz wszystkich e, zawołać na posiłek. Widzę, że tu już powstawiali, Kasia wstała, Filip wstał, też go tu już wysłałam, dziewczyny też zaraz będą mogły wstawać, może nawet niech już wstaną i niech ładnie zjedzą wszyscy ładnie śniadanko rodzinne. <laughs> Jak pięknie. Tylko chciałabym, Eli, żebyś usiadła sobie może tutaj.
Usiądźcie sobie wszyscy razem przy stoliku i Eli jeszcze, słuchajcie, zebrała winogrona, już wam to pokażę, bo jest ich na pewno więcej. dwieście sześćdziesiąt jeden, pamiętajcie to i będziemy sprawdzać. Maleńka, też nie siadaj tutaj. Siądź sobie tu. Czy dziewczynki idą? Lecą. Ale co się stało? Poznaj nowe rodzeństwo. Szczęśliwa. Miałaś sobie zjeść. Oj, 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 oj. Mama wołała na śniadanko, a ty nie wzięłaś. Czekaj, czekaj. Weź sobie porcję. I tutaj siadaj, bo ty jesteś najbardziej głodna i nie zdążysz się najeść. No cóż, najwyżej troszkę się spóźnisz. Usiądź. No i tak wygląda nasz rodzinny posiłek. W ogóle fajnie wygląda ta ściana. Powiem tak, zaraz zobaczymy, ile Eli zostało do kolejnej grupy wiekowej. jedenaście, więc trochę to jest mało i zaraz jeszcze ten będzie ta wyprowadzka. No trochę to jest śmieszne z jednej strony, ale chciałabym tak zrobić, chciałabym się wyprowadzić, więc już w kolejnym odcinku obiecuję. W kolejnym odcinku jest wyprowadzka, tak. Więc Eli od razu szybciutko, jak się nie udaje się zazwyczaj zachodzenie w ciążę w takich godzinach normalnych. Wczoraj, dzisiaj, w sensie wczoraj w nocy był po prostu z tym problem.
Snibara Watanini.
No ale wiecie, tak to bywa.
Lumina
Maleńka, ty coś jesz takiego, miałaś zjeść kurczę jajecznicę, nie wiem dlaczego nie zjadła się jej, no cóż, najwyżej nie będzie taka mocno najedzona.
Bethate Shamagra.
E, także myślę, że jeszcze na pewno Eli urodzi.
Yaba Lord.
Urodzi z dziesięć dzieci to na bank. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie.
Ooh.
Trochę się martwię już tym wszystkimi zmianami, bo już niedługo będzie kolejna następczyni. Właśnie ktoś się pytał, co się stanie, jak... E, nie idź jeszcze do szkoły. Nie, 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 skorzystaj sobie. A o dobra, idź do tej szkoły, później skorzystasz. W szkole możesz skorzystać, dobrze. Idziesz maleńka do szkoły. Też. E, dobrze, dobrze, kończcie ładnie. I do szkółki wszyscy. No, yy, mówię, że ktoś się pytał, kurczę, jak gadam kilka rzeczy naraz, mam na myśli, to nie mogę się ogarnąć. Ktoś się pytał, co się stanie właśnie, jak Eli będzie seniorką. To się stanie, że yy, następczynią, która będzie rodziła dzieci, będzie najmłodsza w tym momencie córka, ale chyba najmłodsza córka, która będzie właśnie zdolna do tego, tak? Bo jeżeli najmłodszą córeczką będzie dzieciaczek, no to nie będzie mogła rodzić chyba. Czy będziemy czekać, aż będzie jakaś rem, nie remont, tylko aż będzie, yy, aż yy, stanie się dorosła? Nie wiem, nie wiem jak to robić w ogóle. Eli, nie, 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 nic, żadnych, nie robisz drinków, idziesz się zająć z dzieckiem. Proszę bardzo, yy, nakarm, nakarm i ci, chyba ci się chce spać, bo nie spałaś. No właśnie, Eli nakarmi dziecko i pójdzie spać. Agniesiu, do szkoły, proszę ciebie, do szkoły ładnie. No i tak, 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 Eli nakarmi dziecko, pójdzie spać i widzimy się, jak dzieciaczki wrócą ze szkoły, bo Eli nie spała, malowała cały czas, także wiecie, było grubo i czekamy na awanse dzisiaj. Tak, tak, tak. Okej, okej. Eli, szybciutko na dół schodź. Dobrze, dobrze. Dzieciaczki wróciły ze szkoły i już mówię, co się dzieje. Słuchajcie, szóstkowa Kasia, szóstkowy Filip i szóstkowa Agnieszka, czyli trzy razy urodzinki, trzy razy torcik. O, tutaj coś zostało, dobra, trudno.
Coś mi na kichanie bierze, mam nadzieję, że nie kichnę wam tutaj głośno. Dobra, proszę bardzo. Wypowiedz życzenie i zaczynamy maraton urodzinowy, czyli dzisiaj dwie osoby po prostu wyprowadzę z naszego domu. Będzie tak. Dziewczynki, chodźcie do środka. Świętujemy dzisiaj urodzinki. Kasia i Filip na pierwszy ogień lecą. Proszę bardzo. Młoda dorosła i dalej Filipek. Le świeczki urodzinowe. Mama, co się stało? Coś mama pobiegła. Co tam się dzieje? Głupek, tak wyszło. Mamuśka. Chodź, chodź, nie wymiotuj. Podejdź tutaj. Filip, dodaj świeczki urodzinowe. Proszę bardzo, teraz twoja kolej. <laughs> Nie mogę się doczekać, aż będziecie tacy piękni, wszyscy ładni. Wypowiedz życzenie i dalej prosimy tutaj Agniesia, żeby też przyszła, bo Agniesia też będzie dmuchała. Jestem ciekawa, jak ona w ogóle będzie wyglądała, jaka będzie jej metamorfoza. A czy co jest u naszej Kini? Chciałam się zapytać. Czwórkowa, czy nic się nie poprawiło? Filip staje się młodym dorosłym. Mm, trochę zgrubłeś, mam nadzieję. Tak by było fajnie. Tum, turum. Perfekcjonista. Okej, i Agniesia. Teraz będą najfajniejsze rzeczy tu się działy, z tego względu, że po prostu, słuchajcie, ona się zmieni i będzie wyglądała zupełnie inaczej, także też się nie mogę doczekać. Proszę bardzo, wypowiedz życzenie. Mamunia, świętuj. Pepu. Uuu. Proszę bardzo. Uuu. Kształtów nabrała zdecydowanie. <laughs> Ale na pewno ją będziemy musieli przebrać. Te, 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 te. Wybitna malarka po mamusi. Te. I co wyszło? Zła. Tak się klikło, nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Okej, tymczasem ja kończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to kciuk w górę. No i widzimy się w kolejnych moich odcinkach. Buziaki. Pa, pa!